Siema, dzisiaj sobie porozmawiamy o rzeczach, a bardziej o tym, dlaczego ludzie nienawidzą fandomu futrzaków, bo jest trochę takich bardziej oczywistych lub mniej oczywistych rzeczy, dlaczego ktoś może nas po prostu nienawidzić. Niektóre rzeczy są błahe, drugie można powiedzieć, że są takie bardziej poważne, mają więcej sensu, dlaczego ludzie mogą nas nie lubić, nienawidzić, jak zwał, tak zwał. Czy ja się tego jakoś bardzo boję? No jak widać nie za bardzo, odkąd jestem w fandomie jakby nigdy mnie to nie przestraszyło i żyję w tym fandomie już dwanaście lat, więc tak średnio mnie, no nie wiem jak to nazwać, jakoś nigdy się tym za bardzo nie przejąłem, że ktoś może mnie nie lubić, jakby YouTube mnie trochę uodpornił na to, że ktoś tam mnie nie lubi, tak? To jest normalne, że ludzie czegoś po prostu nie lubią lub nie akceptują. No nie oszukujmy się, fandom futrzaków dalej jest czymś nowym, mimo że to już istnieje tyle lat, dalej ludzie nie są do końca zapoznani z tematem i nie do końca wszyscy wiedzą, czym to jest, ale myślę, że już ta świadomość o fandomie futrzaków powoli rośnie i to nie wiem, do czego to porównać. To tak jak pizza z ananasem, czyli hawajska. Można ją lubić albo niekoniecznie. Ja na przykład nie przepadam za hawajską. Dla wielu z was lub osób kojarzących fandom futrzaków, którzy go po prostu lubią i nie lubią, no to jest po prostu ich wybór, czy można ten fandom lubić, czy go po prostu nie można lubić. Jest to w zupełności normalne. Ale przejdźmy, ale przejdźmy już do sedna rzeczy. Zacznijmy od takich bardziej mocniejszych rzeczy, dlaczego ktoś może nie lubić lub nienawidzić fandomu. Pierwszą rzeczą jest, no jak sama nazwa wskazuje, furry fandom. Często w komentarzach czy gdziekolwiek, w jakichś forach, blogach można przeczytać, jak można przebierać się za zwierzęta. Oczywiście jak najbardziej można. Jeżeli traktujesz to jako zwykłą zabawę, to jak najbardziej nie robisz nikomu w tym krzywdy. Jakby nie jestem w stanie zrozumieć tego, że samo przebieranie się za, powiedzmy w cudzysłowie, zwierzęta, bo to nie są zwierzęta, może kogoś aż tak bardzo irytować, ale to jest jeden z tych właśnie głównych powodów, dlaczego ludzie twierdzą, że fandom, powiedzmy, jest zjebany. No na tym polega cała geneza fandomu, na antropomorficznych zwierzętach. Nienawidzą samego trzonu fandomu. Jest to dla nich po prostu dziwne, niezrozumiałe, ale zdarzają się sytuacje, gdzie po prostu ktoś nienawidził tego fandomu, poznał go, totalnie zmienił o nim zdanie. Więc to da się wykierować. Bardziej mi się wydaje, że tutaj nieznajomość tematu gra bardzo dużą rolę, dlaczego ludzie po prostu go nienawidzą. Takim właśnie tematem, który się też będzie łączył z następnym, to jest N S F W, czyli wszelakiej maści ify, czy w ogóle arty, czy prace not safe for work. Nie oszukujmy się, takie prace istnieją po prostu wszędzie. Czy jesteś fanem anime, znajdziesz tego typu rzeczy. Jesteś fanem nawet jakiejś gry, dajmy na to nawet League of Legends, pal licho, po-, pójdźmy po całości, obra-, obrażajmy ludzi z League of Legends, <laughs> bo o, mam wrażenie, że największa grupa hejterów pochodzi właśnie <laughs> z fandomu Lola. Dobra, Nie, dobra, nie ciągnijmy tego żartu dalej. O, chodzi mi o to, że często ludzie i tak mimo wszystko należą do jakiejś grupy społecznej, gdzie jest masa dziwnych rzeczy. To jest granice dobrego smaku, tak? I tak będą hejtować fandom futrzaków, bo coś im nie pasuje. Tutaj częstym atakiem są właśnie sztuka not safe for work u nas w fandomie, gdzie ta sztuka not safe for work istnieje po prostu wszędzie. I często tego typu ludzie narzekają, hejtują właśnie tą sztukę u nas, a sami idą później tam do siebie i robią wiadomo co. Wiesz, wyciągają chusteczki, mydło i tak dalej. Nie ciągnijmy dalej tego tematu. Następną rzeczą, za którą fandom futrzaków bardzo mocno obrywa, to są osoby w nim nieletnie. Mimo tego, że mamy wiele zasad w fandomie i mimo tego, że wiele grup osiemnaście plus jest po prostu dla osób nieletnich niedostępne, to mimo tego, patrząc na to, fandom futrzaków za to obrywa, bo jesteśmy walonymi degeneratami i niszczymy umysły, uśmiechy, zabawy, do... no jesteśmy obwiniani za coś, za, na co nie mamy wpływu. Nie mamy wpływu na to, kto wchodzi do fandomu, kto wchodzi na jakieś grupy. Staramy się wszystko to zabezpieczać, na przykład mój serwer Discord też jest zabezpieczony od tego, że weryfikacja jest obowiązkowa, weryfikacja numerem telefonu. Ja jako twórca internetowy też i prawowity członek tego fandomu też nie mam wpływu na to, kto do tego fandomu wchodzi, na jakie grupy się szlaja. Tak samo każdy pewnie hejter, który właśnie z tego tytułu też hejtuje fandom futrzaków. Mimo wszystko za dzieciaka robił mniej lub bardziej gorsze rzeczy od tego niż jest to w fandomie. No, zapomina mu, jak cielęciem był, tak jakby mógłbym to w ten sposób usprawiedliwić. Jakby ja tu nie usprawiedliwiam jakichś rzeczy granicznych, właśnie pedofilia, zoofilia i tak dalej. Jakby są granice, których się nie przekracza i to mówiłem o, w poprzednim materiale o fandomie futrzaków. Jakby takie rzeczy są u nas nietolerowane, ale jeśli wchodzi na jakiś serwer piętnastolatek i on ukrywa swój prawdziwy wiek, no to to nie jest wina fandomu, że on się dostał na taki serwer. Po prostu jego prawowici opiekunowie nie są w stanie kontrolować tego, na jakie strony lub serwery, czaty wchodzi. My jako fandom też nie mamy nad tym kontroli. Przejdźmy do takich bardziej chyba prostych rzeczy, dlaczego ludzie po prostu nas nienawidzą. I najgłupszą rzeczą na pewno jest to, że my potrafimy się bawić. Ludzi denerwuje nasza zabawa. To, że mamy swoje konwenty, swoje wyjazdy, swoje fursuit walki, to, że się bawimy, pokazujemy się w internecie, po prostu czerpiemy radość z tego, co mamy. To jest jedna z tych rzeczy, która na pewno denerwuje ludzi. Ogólnie zazdrość, to, że coś posiadamy i coś możemy robić, pewnie jest jednym z zapalników, dlaczego tak bardzo fandom futrzaków jest hejtowany. I może być to jeden z powodów, dlaczego ludzie nas po prostu Nienawidzą. Chociaż z tą nienawiścią to bym tak nie przesadzał, bo chyba nienawiść większa jest w internecie niż w życiu realnym. Odkąd jestem w tym fandomie, nie miałem takiej przykrości, żeby ktoś podszedł do mnie na ulicy i powiedział mi coś, jakbym był, nie wiem, na przykład tak w fursuicie, tylko raczej podchodzą z ekscytacją zapytać się, co to jest i jak to działa, że to wygląda zajebiście, jest super. No pomijam tutaj dwa tematy, bo nie, nie jest to niczym potwierdzone, że to było zaplanowane, czy nie było zaplanowane. Wrocławski Fursuit Walk to była godzina dwudziesta druga, dwudziesta trzecia w okolicy tego. Jakby wokół było dużo różnych imprez i ludziom odbija szajba od tego, co tam się pewnie działo. Pewnie tam się lało dużo różnych trunków i stwierdzili, że się nudzą. Nie jedna srebrna tacka pewnie też była w tamtym momencie zasypana u tamtych, co nas zaatakowali. Jakby to są takie sytuacje mocno mega rzadkie. Ale tak samo może się zdarzyć, że pójdziesz na mecz jakiegoś klubu i nie chcesz brać w niczym udziału, ale w trakcie meczu możesz dostać butelką w głowę, bo takie rzeczy po prostu się zdarzają. Są wypadkowe rzeczy, które odstają po prostu od normy i takie rzeczy zdarzają się po prostu bardzo rzadko. Naprawdę trzeba trafić na, na naprawdę pierdoloną grupę osób, żeby takie rzeczy miały miejsce. Co może mi jeszcze przyjść do głowy? Dlaczego ludzie mogą nienawidzić fandomu futrzaków? Pewnie, nie wiem, zacofanie to też jest pewnie jeden z aspektów. Ludzie po prostu nie tolerują czegoś. Dajmy na to, że wielu ludzi nie toleruje L G B T i przy okazji odbija się to na fandomie futrzaków, bo wszyscy mówią, że w tym fandomie są tylko i takie osoby, tylko taki rodzaj osób można znaleźć w fandomie. Nie, fandom to jest grupa społeczna. W grupie społecznej znajdziesz wiele różnych osób i segregowanie wszystkich do jednego worka po prostu nie ma sensu. Do czego ja bym mógł powiedzieć, że osoby grające w LoLa są tylko i wyłącznie pryszczatymi, małymi skurwysynkami, którzy krzyczą na czacie, obrażają twoją matkę. To samo mogę powiedzieć o społeczności LoLa, nie? Tego nie można powiedzieć, bo każda osoba jest po prostu inna. Kolejnym aspektem, który może wpływać na to, że ktoś nas nienawidzi, może być z czystej złośliwości albo dla zasady. Dla zasady trzeba hejtować to, dla zasady trzeba obrażać tamto i dla zasady trzeba robić to. Jak kiedyś dla zasady obrażało się, nie wiem, Justina Biebera, no to teraz dla zasady obraża się e, graczy LoLa, obraża się graczy C S A, obraża się futrzaki, dla zasady hejtuje się Lance'a Strolla w F jeden i tak dalej, i tak dalej. No, przykładów mogę wymieniać bardzo dużo. Jeśli chodzi o ten temat, dlaczego ktoś hejtuje coś dla zasady. Często obrażanie fandomu futrzaków jest czystą hipokryzją. Najprawdopodobniej obraża nas grupa osób, której Wszyscy się mogą nienawidzić albo lubić, mogą się zgrywać razem ze sobą i robić jakąś dramę, rzucać oskarżeniami w jakąś grupę. I właśnie kolejnym aspektem mogą być dramy. Dlaczego ludzie nas nienawidzą? Jeżeli mamy jakąś grupę społeczną, bardzo dużą, tudzież właśnie przykładem jest fandom futrzaków, gdzie jest bardzo dużo osób robiących coś. Dajmy na przykład artystów. Nie, jest sobie dwóch artystów, jeden artysta ma swoją grupę społeczną, drugi artysta ma swoją grupę społeczną. Jeżeli artysta A zrobi coś, co zrobił artysta B i jest to dosyć podobne, no to może powstać na ten temat drama. I się mówi, że fandom futrzaków ma bardzo dużo dram. Ostatnio jakoś tak specjalnie dram nie ma, więc nie mogę <laughs> powiedzieć, że taka jest prawda. No był okres taki, że tych dram było trochę i mówią, że w fandomie futrzaków jest bardzo dużo dram. Powiedzcie mi, gdzie tych dram nie ma. Pokażcie mi pierwszy i jedyny fandom, w którym nie ma dram, to od razu się do niego przenoszę. Gdzie jest dużo osób o różnych charakterach, o różnych osobowościach, o różnych zainteresowaniach lub o różnym stopniu wiedzy na jakiś temat, zawsze będą dramy. I ja nie wiem, czy kategoryzowałbym to do tego, że za to trzeba nienawidzić futrzaków. Na to wychodzi, że niektórzy tak myślą. Mówią, że my mamy dużo dram, a później idą się kłócić na serwerze, która postać w LoLu jest lepsza i dlaczego powinno się budować tę postać tak, a nie inaczej. Czysta hipokryzja. No nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. Tak to wygląda. Dlaczego ludzie nas nienawidzą? Jest wiele tematów, kątów widzenia, od punktów siedzenia i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam do linków w opisie, na Twitcha, do Instant Gaming. Także no, na razie, pa, cześć. Yo.